Witam serdecznie, mówi dla Was Kulig Michał. W dzisiejszym wideo poradniku zaprezentuję Wam dobry, prosty i darmowy program do pobierania filmików z YouTube o nazwie Free YouTube Download. Można go pobrać właśnie z tej strony w w w kropka d v d video soft kropka com. Sam program prezentuje się w następujący sposób i z takich podstawowych opcji, które należałoby w nim znać, to jest tak zwana opcja wklej adres U R L, czyli jest to adres filmiku, który chcemy w danej chwili skopiować sobie na nasz twardy dysk. Dalej warto znać coś takiego jak historia w zakładce pobierz. Oczywiście pewne elementy możemy wyświetlać za pomocą skrótów klawiszowych, tu jest akurat kontrol H. Jeżeli kliknąłem historia, to program pokazał mi automatycznie historię wszystkich plików, które pobrałem. Do naszych plików, które pobraliśmy, możemy też dostać się z menu plik i tutaj klikając opcję otwórz folder wyjściowy, też program przenosi nas od razu do folderu, w którym znajdują się pobrane wcześniej filmiki. Trzecim elementem menu jest coś takiego jak popularne i tutaj to jest taki bajer, dodatkowa opcja, gdzie możemy pobrać sobie na przykład przeboje dnia z YouTube, tygodniowy top YouTube. Ja tego nigdy nie używam. Dalej w narzędziach i w opcjach skrót kontrol P. Tutaj jest kilka ważnych elementów i teraz tak, tutaj w pierwszym miejscu ja zazwyczaj nic nie robię. Tutaj w menu główne też zostawiam wszystko standardowo i automatycznie. Tutaj, gdzie mamy wyjście, jest ważna sprawa. Tutaj w menu wyjście mamy dwie, dwa bardzo ważne elementy. Pierwszym jest tak zwana pożądana jakość wideo. Można ustawić bez YouTube Quality. Ja akurat nie wiem nawet dlaczego mam zaznaczone High Definition Video i tą rozdzielczość tutaj. No osobiście nie chciałbym filmików w wyższej rozdzielczości pobierać, bo trwałoby to bardzo długo. Dalej, poniżej mamy coś takiego jak folder docelowy i tu warto sobie ustalić właśnie folder, do którego chcemy zapisywać pliki. Jeżeli klikniemy sobie przeglądaj, program przeniesie nas do takiego menu znanego z wielu innych programów i tutaj możemy sobie wybrać folder, do którego będą zapisywane nasze filmy, albo utworzyć nowy folder i kliknąć OK, wtedy tam automatycznie ścieżka się tutaj ustawi. Dalej, tutaj na niebiesko mamy coś takiego jak dostępna jest nowa wersja programu. Jeżeli w to klikniemy, program przeniesie nas do strony, z której możemy pobrać nową wersję. Nie wiem nawet, czy to działa, nie sprawdzałem. Ten programik można pobrać też z wielu różnych innych stron internetowych, także po prostu nie patrzyłem na to. Dobrze, dalej mamy coś takiego jak nazwa pliku.
I tutaj zostawiłbym wszystko standardowo zaznaczone. Z opcji zaawansowane y, pamiętałbym, żeby mieć wybrany język polski, chyba że jesteśmy innej narodowości. No i pamiętał, żeby mieć zaznaczone coś takiego jak wyświetlanie formatów trzy D, dlatego że na YouTubie pojawiają się też filmiki w formacie trzy D. No i zapisywanie historii, bo warto mieć coś, jeżeli chcemy do tego wrócić. No i samo proxy zostawiłbym też bez zmian tutaj. A teraz jak w bardzo prosty i szybki sposób pobrać nasz dowolny filmik. Użyję do tego celu mojego kanału YouTube. Wejdę tutaj w ten filmik. Zaznaczę teraz nazwę, czyli adres U R L mojego filmiku w przeglądarce. Kliknę kontrol C na tym, co mam zaznaczone. Teraz kliknę na sam program. Kliknę kontrol V. I film, który chcę pobrać, jest już tutaj wklejony do programu. Teraz wystarczy kliknąć tylko tą strzałeczkę. O. I pobieranie jest rozpoczęte. Jak widać, idzie bardzo szybko. Teraz kliknę pokaż w folderze. I jak widać, mój plik został już pobrany. W tym wideo tutorialu to byłoby już wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Po wakacjach pojawią się nowe wideo poradniki. Zajmiemy się konkretnie grafiką komputerową. Nie będą to takie krótkie poradniki, ale postaram się stworzyć jakiś taki fajny cały kurs. No i jeśli okaże się, że pełne kursy Was nie bardzo interesują, po prostu miałem kilka sygnałów, na przykład naucz nas Photoshopa, naucz nas Corela, naucz nas, załóżmy, programu Maya trzy D, to jest taki mniej znany program, ale momentami jest lepszy od trzy D Studio Maxa, jeżeli chodzi na przykład o animację i, i wielu innych programów. W każdym razie, jeżeli będzie zainteresowanie, na przykład jeżeli chodzi o Flasha trzy D, czy cokolwiek tego typu, będę po prostu tworzył pełne kursy wideo, a jeżeli y, większe zainteresowanie będzie tego typu krótkimi poradnikami, wrócę do tego, co jest teraz. W każdym razie na dziś to już wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.